Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach po prostu ludzie mają na to mało czasu, aby zająć się sportem. No i bieganie jest takim jakimś odbiciem się od rzeczywistości, gdzie człowiek po prostu po pracy może sobie wyjść, przebiec to parę kilometrów, no i zrelaksować się po prostu po całym ciężkim dniu pracy, prawda? Człowiek po takim biegu się rewelacyjnie czuje, ma chęć do życia, no nie wiem, do jakiegoś takiego wzbogacenia wewnętrza siebie i po prostu no, lepiej się czuje po tym, tak? W końcu sport to zdrowie.
No niewątpliwie sport dla nas jest zdrowy, dlatego że poprawia naszą kondycję fizyczną. Niewątpliwie powoduje, że jeżeli częściej biegamy niż tylko na takich okazjach, to trochę bardziej zwracamy uwagę na to, co jemy, jaki styl życia prowadzimy. No i przez to jest szansa, że może trochę dłużej będziemy żyli.
Myślę, że społeczeństwo mądrzeje i każdy stawia na zdrowie, każdy chce zainwestować, lepiej woli zainwestować w zdrowie, w bieg niż załóżmy w lekarstwa i generalnie ludzie po prostu zaczęli dbać o zdrowie. I to jest główny powód, nie?
7 lat temu miałem zawał, no i pomyślałem sobie, że ruch, przede wszystkim ruch. Zaczęło się od spacerów. Od spacerów, później biegi krótkie, czyli 5, 2, 3 kilometry. No i maratonu nigdy nie podejmę się, ponieważ ze względu na stan zdrowia, ale półmaraton w zasięgu moim jest. No i po prostu, no co, no jak mówiłem, no radość życia. No. Moje hasło, chociaż zawał miałem, biegać nie przestałem. <laughs>
Biegam już od 50 lat. Mam zaliczonych 335 maratonów, dużo innych biegów. Mam dużo osiągnięcia. Mam 500 pucharów, mam bardzo dużo medali, które segreguję dopiero. W specjalnym domku, jeden pokój 35 metrów, tam urządzam sobie takie wewnętrzne swoje muzeum.